Tym dzisiaj będę jeździł. Dzień dobry. Niestety jakaś chmura przyszła, więc nie oświetli mnie tutaj pięknym słońcem. Ja dzisiaj tym będę jeździł. Pan prezydent już jeździł, widziałem w internecie. Pojechał nawet na Łasztownię, a pojadę jeszcze dalej, bo pojadę na Prawobrzeże. No i zobaczymy, jak się spisują te miejskie rowerki. Najpierw krótki rzut oka na tę niezwykłą konstrukcję. Opony Schwalbe Marathon dwadzieścia sześć jeden siedemdziesiąt pięć. Odporne na przebicie. Czy nie całkiem odporne, ale mają wkładkę antyprzebiciową. Tu mamy taki tajemniczy zamek. Seven speed, czyli siedmiokrotna prędkość. Super. Jest apka. Rovi. Gdzie my jesteśmy? Pierwszy raz ją używam. Zasiliłem już konto, ale nie za bardzo wiem, jak to działa. Teraz chyba może jakiś... należałoby zrobić. OK. Pictures. Access to camera. Dobra. Tu mamy jakiś kod. Unlocking. I have read. Administrator. Akceptuję. Bike. No i co z tym? Starting the ride. Dobrze. Chyba mogę jechać. There was a problem. Jaki problem? Nie, wszystko działa. dwadzieścia siedem sekund już jadę, więc każda minuta kosztuje mnie osiemnaście groszy, czyli już dziewięć groszy straciłem. Więc ciśniemy. Siodło ustawione. Jedziemy. Spróbuję tu przejechać na drugą stronę i potem pojadę przez park. Oczywiście pierwsza rzecz jest taka, że zapominam o tym, że nie ma prawego hamulca na kierownicy. Tylnego znaczy, tylko jest w torpedzie. Torpedowy hamulec. Drobne ujęcie na kierownicę. No te rowery są na razie praktycznie nowe, więc wszystko powinno chodzić zupełnie bezproblemowo. No i w tym akurat chodzi. Elegancko się zmienia biegi, więc mam nadzieję, że na prawobrzeże dojadę bez problemu. Na razie po asfalciku jedzie się fajnie. Coś tu delikatnie hałasuje, ale w normie. Za chwilę zjedziemy w teren. Piękna, kwiecista ulica.
Oponki nie są za grube, więc nie będę jakoś tutaj specjalnie amortyzować. Na piachu szału nie ma, trochę się zapada, ale da się przejechać. No problem. Typowe szczecińskie warunki. O, tutaj inni amatorzy roweru miejskiego cieszą się nim. Amatorzy i amatorki. No na tych kamlotach tutaj trochę podskakuje, ale nie ma jakiegoś wielkiego dyskomfortu, więc nie jest to rower górski, więc może nie wybiera jakoś idealnie, ale nie ma tragedii. Ten koszyk jest tylko taki trochę śmieszny. No nie bardzo wiadomo, co można do niego wrzucić. Na przykład spróbuję wrzucić do niego butelkę wody. Będzie mi tu latać. O. Ciekawe, czy wypadnie? Nie, wypaść nie wypadnie. Ale już torby z laptopem to już nie da się tu wrzucić. Nie jest to test ekstremalny, więc po schodach jeździć nie będę. Ale zanim pojadę na prawobrzeże, to najpierw obowiązkowa kawka. Kawka wypita, jedziemy dalej. O. Sorry. Dobra, pojedziemy tędy. A tu właśnie jest piętnasta trzydzieści, w związku z tym korek pod urzędem kolosalny. Jakaś impreza chyba. Może nawet ślub jakiś. W Wojowie. Państwo w samochodach się trochę zakorkowali, ale wiadomo, że mnie korki nie dotyczą. Nowa, piękna aleja. Co prawda jeszcze jakieś prace tu widzę trwają. Nawet trochę ludzi jeździ na tych rowerach. Nie no, pod wiatr niczego nie będziemy testować. Ale dwadzieścia pięć myślę, że jest osiągalne. W tej chwili dwadzieścia cztery cztery.
Lepiej nie wozić butelki z przodu, bo już prawie ją zgubiłem. Zaraz zobaczymy, czy mi wyleci. Tu na przykład. O! Pięknie podskakuje butelka. Bardzo mili ludzie są w naszym pięknym mieście. Właśnie taki drobiazg się tu ujawnił. Niestety nie mam odruchu naciskania na pedały do tyłu przy gwałtownym hamowaniu. Więc w sytuacji awaryjnej trzeba się tego odruchu albo nauczyć, albo będzie crash. Normalnie za chwilę będą korki rowerowe w tym mieście. Ale to chyba piętnasta trzydzieści. Wszyscy pracownicy urzędów o piętnastej dwadzieścia dziewięć stoją. Tak, tak. No nie pomyślałeś jakoś, kolego. Wszyscy niezwykle kulturalnie tutaj przestrzegają przepisów. Najstarszy zabytek tego miasta. Najstarszy kościół w każdym razie. Świętego Piotra i Pawła. Zdaje się z czternastego czy z trzynastego wieku, nie wiem. Znaczy oczywiście nie ta forma, tylko pierwsza budowla w tym miejscu. Tu klasyczny koreczek. I ten właśnie koreczek jest powodem, dla którego jadę dzisiaj rowerem na prawobrzeże. Bo ostatnio jak tam jechałem, to była jakaś kompletna korkowa masakra. Pojadę tutaj przy wałach. To się pięknie zazieleniło w ciągu ostatnich kilku dni. Bardzo jest ładnie. Teraz się muszę tylko przebić na drugą stronę. Nie umiem jeszcze się posługiwać tą przekładnią tajemniczą. Dobra, idziemy tu. Tak. I tak. Nie jest to zbyt bezpieczne miejsce, ale udało się przeżyć. Tutaj też absurd lekki z tą ścieżką prowadzącą pod prąd.
Można to potraktować jako test najlżejszego przełożenia. No nie jest ono jakieś wyjątkowo górskie, ale bardzo spokojnie da się podjechać pod nieliczne strome góry w naszym mieście. Co prawda mam lekką zadyczkę, więc może się okazać, że przeciętny użytkownik będzie tutaj prowadził rower, ale moim zdaniem jest najlżejsze przełożenie jest całkiem do zaakceptowania. No, chyba W O P R ma jakieś ćwiczenia, bo tu się jakimiś łódkami ścigają. Rzut okiem na nasze nowe muzeum, jeszcze nie otwarte. I jazda dalej. Most nad Parnicą, co oznacza, że jestem na Międzyodrzu. No i ta tragiczna ścieżka rowerowa, droga rowerowa przez Międzyodrze jest absolutnie beznadziejna. Niektórzy powiedzą, że marudzę i że dobrze, że ona w ogóle jest. No jest. Ale jakość nawierzchni jest naprawdę fatalna. Teraz trochę się poprawiło na tych przejazdach kolejowych. Zaraz tam będę przejeżdżał, więc jest w końcu trochę równiej. No ale ogólnie jej jakość pozostawia bardzo wiele do życzenia. Tutaj chyba od trzech czy czterech lat już powinien stać jakiś imponujący kompleks biurowo-hotelowy. Na razie została tylko ruina grzybka Baltony. Chyba jest zabytkiem, więc jest szansa, że jej nie zburzą. Dzięki. To się rzadko zdarza. Zwykle wyjeżdżają tu na pałę. Myślałem, że ten syf tutaj to jest jakiś po remontach i tymczasowy, ale on tu jest od chyba dwóch miesięcy. Uwaga, wyprzedzam. Dzięki. Tu się trochę poprawiło ostatnio w związku z dużym remontem. No ale ta poprawa jest trochę pozorna, bo tu jak widać znowu zablokowane. Po drugiej stronie widzę, że na razie się nie da przejechać. Trzeba jeździć tutaj, po północnej stronie ulicy Gdańskiej. No te progi tutaj też nie są zbyt dobrze pomyślane. No ale przynajmniej przejazd przez tory jest już dużo równiejszy niż był. Więc rowerek miejski Bike S radzi sobie z nim całkiem zacnie. Jazda wzdłuż tej ruchliwej arterii do wielkich przyjemności nie należy. Tak się przy okazji zawsze zastanawiam, jak tędy jadę, To się zastanawiam, czy jest jakaś alternatywa. No, alternatywa na razie nie istnieje, ale może kiedyś to może pomyślą o budowie jakiejś oddzielnej trasy. Na przykład przez wyspy gdzieś na południe albo wzdłuż linii kolejowej. Na południe stąd, a nie w kierunku południowym. Na razie mamy tylko to. Alternatywą jest jazda wzdłuż ulicy Floriana Krygiera. Równie beznadziejna, chyba nawet bardziej beznadziejna, bo tam nie ma żadnej drogi dla rowerów. Trzeba jechać poboczem asfaltowym wśród licznych samochodów. Albo można też wsiąść w pociąg albo w tramwaj i wysiąść na prawobrzeżu. Jak nie ma tłoku, to może być nawet jakieś sensowne rozwiązanie. Kolejna beznadzieja. Tu trzeba będzie przejechać na drugą stronę, bo jak pojadę prosto, to dojadę do Dąbia, a ja chcę raczej na Słoneczne tym razem. Więc tu kolejny danger. Na dodatek jest to przejście dla pieszych, więc formalnie nie mogę przez nie przejechać. Ale jak się nie może, a bardzo chce, to można. Po głębszym namyśle stwierdzam, że przełożenia są troszeczkę za twarde. Nie dla mnie, ale dla przeciętnego użytkownika na pewno. No tutaj ten podjazd jest minimalny, a ja jadę na najlżejszym biegu. No i tak trochę, o, wcale nie jest mi jakoś lekko, wcale nie chomikuję. Więc myślę, że dla przeciętnego rowerzysty to może być kłopot podjechać pod bardziej strome górki. Tu jaka fajna psina idzie. No i skręcamy w prawo w stronę Słonecznego. Tutaj ten odcinek też jest beznadziejny, z tego co pamiętam. Prowadzi po jakimś takim asfaltowym chodniku pełnym korzeni. Więc ja szczerze mówiąc chyba zjadę sobie na jezdnię. Tak. Tym bardziej, że nawet nie ma znaku, że tu jest droga dla rowerów, więc formalnie powinienem jechać po jezdni. Więc przy okazji testu roweru miejskiego kilka propozycji usprawnień miejskiej sieci dróg rowerowych, bez budowania nowych. Przydałyby się jakieś oznakowania po prostu. Naprawdę nie każdy musi wiedzieć, którędy się jedzie na Słoneczne.
Czy tędy dojedzie, czy ma jechać prosto przez Dąbie, czy ma jechać lewą, czy prawą stroną Gdańskiej. A tam jeszcze jest zagwozdka, bo na małym odcinku przy Szellu droga rowerowa jest jednokierunkowa, więc formalnie jazda pod prąd jest zabroniona. Kilka małych drobiazgów naprawdę ułatwiłoby życie znacząco. A oczywiście nie chodzi o to, żeby rowerzystom kłaść czerwone dywany pod nogi. Chodzi o to, żeby jazda na rowerze była przyjemniejsza, żeby więcej ludzi zachęcić i żeby się przesiedli z samochodu na rower. Niekoniecznie codziennie, niekoniecznie zawsze, ale jeżeli dziesięć procent kierowców przesiadłoby się na rowery, to naprawdę korki w mieście zmalałyby znacząco. Więc drodzy kierowcy, ułatwienia dla rowerzystów służą przede wszystkim wam, kierowcom. Rowerzystom oczywiście też służą przy okazji, ale generalnie usprawniają ruch w mieście, niezależnie od tego, jakim środkiem transportu się odbywa. Tutaj też ten chodnik jest beznadziejny jako droga dla rowerów. Dobrze, że nie zjechałem na jezdnię, bo pani by mnie zdmuchnęła, bo właśnie studiowała zawartość swojego fona, którego trzyma na kolanach. A zjadę tutaj. No, teraz chciałbym przejechać na drugą stronę, ale muszę do tego nacisnąć jakiś nielegalny przycisk, bo instalowanie przycisków na przejazdach dla pojazdów jest nielegalne. No i co? Nie zmienił się bieg. Nie wiem czemu. Coś się zepsuło? No właśnie. A już chciałem chwalić. Dobra, zmienił się w końcu. Czyli jak rozumiem, nie może, nie można tego robić pod jakimkolwiek obciążeniem. Tutaj też jakże wygodny przejazd. Zbliżam się do końca mojej dzisiejszej wycieczki, więc należałoby chyba jakieś podsumowanie tego testu. Bardzo prostego, bardzo mało naukowego, nie popartego żadnymi danymi czy pomiarami. No może jedynym pomiarem będzie średnia prędkość mojego przejazdu z lewobrzeża, z węzła Łękno na osiedle Słoneczne.
Czas przejazdu na razie wynosi trzydzieści siedem minut, bez wszystkich postojów na światłach. O, tu też jest fajnie, bo policja stoi na pasach. Bardzo sprytnie. trzydzieści siedem minut, czyli w sumie pewnie około czterdziestu do czterdziestu pięciu. To nie jest dużo wolniej niż samochodem. Jak ja tu mam jechać teraz? Nie, źle powiedziałem, oczywiście to wyglądało, jakby policja stała na chodniku, a po pierwsze stali na bombach, więc mają prawo, a po drugie stali we wjeździe na stację, wyjeździe ze stacji. Dobra, tutaj. Co ja tu mam zrobić? Normalnie jak samochód jestem teraz. Nie jest to bezpieczne miejsce, ale trudno. Ciśniemy. No, przy okazji państwo w samochodach stoją w koreczku. Ja pojadę tędy. Nie zgubiłem butelki. Chociaż tak szczerze mówiąc, to tutaj też nie było znaku, że to droga dla rowerów, więc znowu powinienem jechać jezdnią. Tu jest droga dla rowerów. Czas na podsumowanie mojego domorosłego, amatorskiego testu. czterdzieści pięć minut, czas jazdy. Wygodnie całkiem się jechało. Siodełko, o nim nie mówiłem wcześniej, siodełko i kierownica też są wygodne. Oczywiście rowery są na razie nowe, więc funkcjonują w miarę bez zarzutu. To jak będzie dalej zależy po pierwsze od jakości serwisu, a po drugie od tego, jak użytkownicy będą je traktować. Więc drodzy użytkownicy, traktujcie rowerki miejskie delikatnie, nie wrzucajcie ich do jezior, nie zjeżdżajcie po schodach, bo mają nam wszystkim służyć. Taki apel z mojej strony, drobny. Wiem, że jak ktoś wraca pijany z imprezy, to się niespecjalnie przejmuje takimi rzeczami, ale wracanie po pijaku z imprezy rowerem może was w tej chwili kosztować dwa i pół tysiąca złotych, to raz, a dwa, w tej chwili trzeba za to zapłacić. Więc tym bardziej nie warto płacić po to, żeby coś zniszczyć. Dobra. Teraz znowu jakiś manewr tutaj muszę wykonać. O, ale jest zielone, to sobie przejadę od razu. A, no i teraz właśnie muszę poszukać miejsca, gdzie mogę oddać ten rower. Ono podobno gdzieś tam jest po prawej stronie, więc teraz czeka mnie krótkie poszukiwanie. Tu jest! No jak idealnie. Nie wiem, czemu jakiś cieć to zastawił, ale okej. Może chce, żeby ktoś mu samochód porysował. Wstawiamy.
Nóżeczka. I... A, nóżka nawet teraz nie zadziała. No i co? I trzeba chyba apkę wyciągnąć i coś tam kliknąć. Jest apka. sześćdziesiąt dziewięć minut. Finish. Returning your bike. Co teraz? A, tu wajchę mam przesunąć chyba, tak? Przesunąłem. Yes. Finish. Zobaczmy, ile ta przyjemność mnie kosztowała. Gdzie tu są moje rajdy? Rides. No, na razie zero złotych. Pewnie zaraz się to zaktualizuje. Teraz jest Ride Summary, sześćdziesiąt dziewięć minut. No ale to była kawka, więc wiadomo, że jechałem krócej. I cztery złote dwadzieścia groszy. No to tak jak komunikacją miejską chyba, mniej więcej. Damy pięć gwiazdek. A co? To tyle na razie. Tyle na dziś. Polecam szczeciński rower miejski. Daję mu... A, daję pięć gwiazdek. No może cztery i pół, bo to przełożenie mogłoby być troszeczkę bardziej miękkie.